Dzień dobry, witam Was serdecznie w tym pięknym dniu. Przez najbliższe kilka odcinków opowiem Wam o źródłach dochodu, jakie banki akceptują przy kredycie hipotecznym. Zaczniemy oczywiście od najpopularniejszego źródła dochodu i najczęściej spotykanego, czyli umowy o pracę. Opowiem zarówno o umowie o pracę na czas nieokreślony, jak i określony. Zacznijmy w takim razie od umowy o pracę na czas nieokreślony. Minimalny staż, jaki musisz mieć u pracodawcy, to jest w zależności od banku albo 3 miesiące, albo 6 miesięcy. Aczkolwiek niektóre banki pozwalają na już jednomiesięczny okres zatrudnienia, ale tylko wtedy, jeżeli mamy ciągłość. Jeżeli nie ma przerwy w zatrudnieniu i jesteśmy w stanie pokazać świadectwo pracy od poprzedniego pracodawcy. Dokumenty, jakie są wymagane przy tym źródle dochodu, to zaświadczenie o zatrudnieniu od pracodawcy. I tutaj najlepiej, jeżeli to zaświadczenie będzie na wzorze banku, za chwileczkę powiem dlaczego. Drugim dokumentem są potwierdzenia wpływów na rachunek. Wyjaśnię teraz dokładnie te kwestie odnośnie zaświadczenia o zatrudnieniu i tych wpływów. Mianowicie, zaświadczenie o zatrudnieniu każdy bank ma inny wzór, ponieważ jeden bank chce nasze dochody netto, inny chce, żeby było wpisane brutto. Jeden znowu chce premię, jeżeli posiadamy, to żeby było ona rozdzielona, że to jest miesięczna, kwartalna, półroczna lub roczna. Inny natomiast chce tą premię po prostu średnią z 3 ostatnich miesięcy, z 6 albo z 12. Także każdy bank inaczej troszeczkę do tego podchodzi, więc najlepiej, żebyśmy mieli wzór konkretnego banku i na tym wzorze poprosili pracodawcę, żeby wypełnił to zaświadczenie. Wspomniałam też o wpływach na konto. Banki wymagają albo pełnej historii operacji, na przykład z 3 ostatnich miesięcy, albo po prostu samych potwierdzeń wpływów, albo na przykład pełnej historii za ostatni miesiąc, a dwa kolejne same potwierdzenia, tak? Natomiast tutaj też dobrą wiadomość dla osób, które nie posiadają wpływu na konto, tylko posiadają wynagrodzenie w gotówce. Otóż większość banków zamiast wpływów akceptuje zaświadczenie z ZUS-u o podstawie naliczania składek. Jest to takie zaświadczenie, po które musimy udać się do ZUS-u. Tak naprawdę ZUS wystawia nam go przeważnie od ręki i mówi ono, w jakiej wysokości składki odprowadza za nas pracodawca. Dzięki temu analityk wie, jaki posiadamy dochód i przyjmuje go do zdolności. Omówiliśmy umowę o pracę na czas nieokreślony. Tak naprawdę umowa o pracę na czas określony, tutaj jest bardzo duża rozbieżność między bankami. Z tego względu, że Jedne banki chcą na przykład od 3 miesięcy, żeby trwała taka umowa i była 6 miesięcy w przód. Inne akceptują tylko i wyłącznie taki dochód, jeżeli nie jest to pierwsza umowa z danym pracodawcą. Inne na przykład chcą mieć dużo dłuższy ten okres, czy 1,5 roku, czy 2 lata do przodu. Tak naprawdę każdy przypadek musimy sprawdzać indywidualnie, więc jeżeli macie taką umowę, to najlepiej najpierw sprawdzić, który bank ewentualnie zaakceptuje to źródło dochodu i policzy do zdolności kredytowej. Dokumenty są bardzo podobne jak przy umowie o pracę na czas nieokreślony, czyli będziemy potrzebowali zaświadczenia o zatrudnieniu, potwierdzenia wpływów albo zaświadczenia z ZUS-u o podstawie naliczenia składek, jeżeli posiadamy wynagrodzenie w gotówce. Natomiast w związku z tym, że jest to na czas określony, to niektóre banki będą wymagały od nas dodatkowych dokumentów. Na przykład poprzedniej umowy z obecnym pracodawcą, tak, żeby potwierdzić, że jest to kolejna już umowa z tą firmą, albo na przykład będą wymagały od nas PIT-u za zeszły rok, z tego względu, że bank chce zobaczyć, czy rzeczywiście jest ta ciągłość zatrudnienia. To wszystko na dzisiaj. W przyszłym odcinku omówię temat dochodu z tytułu umowy zlecenia i umowy o dzieło. Także bardzo dziękuję za uwagę i życzę pięknego dnia. Do usłyszenia.